Wow, ale fajny pokój zabaw. Ile tu ciekawych rzeczy. Uwielbiam strzelać folią bąbelkową. Ach, ale nudny pokój zabaw. Uuu, a co to? Popyt? Nuda. Ach, to będzie długi dzień. Chcesz się pobawić moją folią? Ech, nie dzięki. Musi coś tu być. Ale super samochodziki. Brum. Serio? Nudne te twoje autka. Patrz lepiej na moje. Tak, zmieniły się w jednorożca. Wow, ale ekstra. Może moje też tak potrafią. Uwaga! O nie, zepsułam je. I co teraz? Eh, szkoda mi jej. Trzymaj, możesz wziąć połowę mojego jednorożca. Naprawdę? Dziękuję, złożę go z powrotem. Wow, ale fajne autko. Dawaj się zderzymy. Tak, super ta zabawka. Hmm, co to za piłka? O, ale ekstra. Patrz, jaka śmieszna zabawka. Wow, super. Zazdroszczę ci. No, uwielbiam ściskać takie rzeczy. Ciekawe, co się stanie, jak pociągnę za jedną. O, ale się rozciąga. O, o nie, pękła. Niech to, zepsułam ją. Patrz, co zrobiłam ze swoją piłką. O nie, współczuję. Czekaj, chyba wiem, co robić. Wezmę balona i odetnę koniec. Teraz zrobię kilka otworków. Będę potrzebować drugiego balonika w innym kolorze. Wypełnię go wodą. Uu, dodam też kilka błyskotek. Dobrze wymieszam i zawiążę. Byle bardzo mocno. Tak, udało się, ale ładna.
Hej, proszę, to dla ciebie. Wow, lepsza od tej, co zepsułam. Ma w środku brokat. Dziękuję, jest cudowna. Co my tu jeszcze mamy? O, to może być ciekawe. Wow, ale się świeci. Patrz, patrz, potrafi nawet latać. To chyba jakieś czary. Super, rzucę nią. Tak, normalnie leci. Ej, łapy przy sobie, to moja zabawka. No dobra. Hmm, mam w sumie papier i chyba wiem, jak go wykorzystać. Pobawimy się origami. To zaginam do środka i drugą stronę tak samo. Okej. To zagięcie będzie nieco trudniejsze. Muszę się przyłożyć. Dobrze, teraz otwieram i zaginam koniec. Robi się coraz trudniej. Zaginam papier w ten sposób. Zaczyna mi to coś przypominać. Gotowe. Zrobiłam sobie samolocik z papieru. Sprawdźmy, czy potrafi latać. Wow, ale płynny lot! Patrz! Uwaga na głowę! Końca nie widać. Ej, zatrzymaj się! Na co komu wymyślne zabawki, kiedy można sobie zrobić samolocik? Ha, ale mięciutkie! Pić mi się chce. A, co za orzeźwienie. To mi już nie będzie potrzebne. Wow, ale pognieciona. Hej, mam świetny pomysł. Zdejmę zakrętkę z butelki i wleję do niej mydło w płynie. Tyle wystarczy. Teraz pora na barwnik spożywczy. Wleję trochę do butelki. Wow, patrzcie, jak miesza się z mydłem. Okej, teraz potrząsamy. Trzeba się jeszcze pozbyć tej piany. Zakręcamy i zgniatamy butelkę. Udało się! Ej, patrz, co zrobiłam! Ha? O czym ty mówisz? To mięciutkie butelki. A, okej. Chcesz się zamienić za tego arbuza? Mm, no, dobra, w sumie mam dwie. Tak, ale się fajnie gniecie. Teraz mam i butelkę, i arbuzowego gniatka.
Prawie gotowe i jest! Zrobiłam liska z origami. Kocham lisy. I origami też. E, mój papier jest jakiś do bani. Głupie to. Nie umiem. Jak ona zrobiła te wszystkie zwierzęta? Ale ładne. Moje są beznadziejne. Nie chcę się nawet na nie patrzeć. Nie bawię się w to. Wolę popyt. I ostatni. Tak, wyszło mi. Wow, dużo ich masz. Fajnie to wygląda. Hmm, ciekawe, czy uda mi się coś zrobić z papieru. Mam w sumie nożyczki w ręce, więc można spróbować. Z jednego kawałka robię cztery i zaczynam zaginać. Najpierw ten w pół. I to samo w drugą stronę. Musi być równo. Teraz otwieram. Uwaga, bo to zagięcie będzie trudniejsze, ale powinno się udać. I znów zaginam rogi. Dobrze mi to wychodzi. Róg zaginam do środka i tak z każdej strony. Teraz muszę to otworzyć i zamknąć z tyłu. Róg znów idzie do środeczka. Wezmę patyczek i odegnę papier w tych miejscach. Dobrze, jeszcze drugi. Super. Teraz zaginam to w ten sposób. I robię bok kieszonki. Okej, jeszcze zaginam to w dół. Prawie koniec. Mogę już otworzyć. Zrobiłam pudełeczko. Jeszcze kilka i z głowy. Tada! Ale tęczowe. Uff, patrz na to. Też mam podobną zabawkę. Papierowy popyt. Żartujesz sobie? Nie cierpię origami. A. Uuu, ale to się fajnie rozciąga. Narysuję jeszcze kotkowi kilka pasków. Mam pomysł. Uwaga, nadchodzi robaczek. Przestań mi przeszkadzać. Zaraz jej pokażę. A, co robisz? Ha, patrz na to. Fajne wydaje dźwięki, co nie? To także teleskop. Ech, mniejsza. Pozwól, że zajmę się teraz rysowaniem.
Już. Co o tym myślisz? A, to ma być sztuka? Też tak potrafię. Patrz, trochę pozaginam, trochę połączę. Już. Uuu, fajny trójkąt, co nie? Tada! Okej, spróbujmy czegoś bardziej skomplikowanego. Symbol nieskończoności. Proszę, twoja kolej. Bułka z masłem jeszcze prostsze. Połączę te rurki w ten sposób. I skręcę. Ale faluje. Widzisz? Udało mi się. Brawo. Pora na coś arcytrudnego. Helisa. No dobra, to chyba też ogarnę. Zacznę od wydłużenia rurek. Okej, a teraz pomyślmy. Po prostu skręcę je wszystkie ze sobą. Uuu, mogę zobaczyć? Eee, okej, proszę. Tak, teraz zamknij oczy. Zamknąć oczy? No dobra. <laughs> Ale będą jaja. Hej! W końcu mogę spokojnie rysować. Lubicie origami? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.